Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj miałem naprawdę taki dzień, takie urodziny, które chyba do końca życia nie zapomnę, bo naprawdę było grubo i było bardzo, bardzo źle. Do tego stopnia, że już nawet i policja była i tak dalej, i tak dalej, także... Ale może od samego początku. Dzień jak to dzień, fajnie się wszystko zaczęło, na spokojnie. Miałem na popołudniu do roboty. Także mówię, to z rana wyjedziemy sobie jeszcze, bo żonka chciała do Wendlo, tam jest taki jeden antykwariat ze starymi książkami i zawsze jak tutaj jesteśmy, to po prostu zaglądamy tam, bo mają tam różne perełki niekiedy. Także pojechaliśmy sobie tam, wszystko fajnie, pięknie. No postawiliśmy samochód w Q-Parku, to jest taki parking podziemny, gdzie najlepiej po prostu auto postawić sobie, wszystko fajnie. No i żonka musiała jeszcze iść do toalety. No więc poszła sobie do tej toalety. No i idziemy, idziemy do tego sklepiku. Popatrzyliśmy tam, coś tam znaleźliśmy fajnego. No to idziemy jeszcze później kawałeczek po mieście, żeśmy się przeszli. I tak nagle idąc, patrzę i pytam się ją, gdzie masz klucze z auta? A ona mówi, ja ty je masz przecież. Ja w tym <laughs> momencie takie oczy, ja mówię, ja ich nie mam. Przecież ty mi ich nie dałaś, bo ona jechała dzisiaj. Ja mówię, dobra, teraz jeszcze parę komentarzy po drodze zrobię. Z tego wszystkiego poodpowiadam, co tam powpadało, bo tam dużo, dużo komentarzy strasznie powpadało. Mówię, zrobię trochę i jedź ty teraz, a ja później pojadę najwyżej. No to ona miała klucze. No i się okazało, że tych kluczy nie ma. Więc z powrotem poszliśmy szybko do tego sklepiku. No, czy tam przypadkowo ich nie zostawiła, jak tam przeglądała te książki tego. No ale okazało się, że no niestety nie ma tam tych kluczy. Tam ta pani też wzięła numer telefonu od nas. Mówi, że jakby w razie czego jeszcze gdzieś znalazła, jakby gdzieś wpadły w między półki czy coś ten tego, no to by zadzwoniła do nas, nie? Że po prostu ma te klucze tam. No więc co? No to idziemy z powrotem po ten parking, tam gdzie auto stoi, patrzę, czy czasem gdzieś koło auta nie leży, no auto zamknięte, nie ma szans, nie? Na szczęście jeszcze stało, bo tak sobie myślę, mówię, kurczę, jak gdzieś te klucze ktoś znalazł, no to by sobie mógł podejść i zobaczyć, które auto się otworzy i sobie może nim pojechać, nie? No ale nie ma kluczy, auto stoi, no to jeden plus, dobra, to mówię, wiesz co, no to ja tu poczekam przy tym aucie, a ty idź zobacz jeszcze do tej toalety. No i przypomniało jej się, że jak poszła do toalety, to miała spódnicę, powiesiła klucze na taki haczyk, które tam wiszą przy toalecie, gdzie możesz sobie tam jakąś kurtkę powiesić, czy torbę, nie wiem, w męskich takiego czegoś nie ma, ale w damskich widocznie coś takiego jest, nie wiem, nie chodzę do damskich toalet, także nie wiem. No i tam to powiesiła te klucze, więc poszła tam, niestety kluczy już nie było. Ktoś je zabrał.
No więc teraz zaczyna się cała akcja. Dzwonimy pierwsze co, no to zadzwoniłem do teściowej, mówię, czy by mogła podjechać tutaj na biuro do policji i po prostu zapytać, czy tam gdzieś nie ma jakiegoś biura, gdzie na przykład jak ktoś coś znajdzie, że może to odnieść, nie? Coś takiego. No to pojechała tam ona. Mi się w tym momencie zaczyna bateria kończyć w telefonie, żeby było jeszcze śmieszniej. Powerbank oczywiście w aucie, dokumenty też wszystko w aucie, wszystko praktycznie w aucie zostało, no bo tam tylko na momencik wyskoczyliśmy, więc nic nie brałem ze sobą. Wszystko pozamykano, więc szyby nie będę tłukł. Trudno, zobaczymy. W międzyczasie e, zapytałem jeszcze tam jednej pani w tym, też o takie biuro podawcze, bo tam w tym parkingu nie mogłem znaleźć nigdzie e, takiego, wiecie, biura, żeby gdzieś ktoś tam siedział czy coś. No to pani mówi, no rzeczy znalezione, no to do urzędu miasta. No to w międzyczasie dzwonię do urzędu miasta, no ale okazało się, że dzisiaj nikt nic nie przyniósł znalezionego. No i więc stoimy, stoimy, no tam w międzyczasie yy, i mama zadzwoniła, mówi, no że jedzie do nas, bo auto dopiero będzie można scholować w poniedziałek, bo tam musiało coś takiego specjalnego przyjechać, co to auto by mogło zabrać, bo tam pierwsza lepsza pomoc drogowa nie wjedzie, bo jest za bardzo niski ten garaż po prostu, ten parking i by się nie zmieściły, są po prostu te samochody za wysokie i nie dałoby rady, żeby tam wjechać, żeby to auto scholować, bo trzeba by go było scholować, jak nie ma kluczy, a tym bardziej, że też jest automat, to też nie każde auto może scholować, bo jak stoi na P, no to wiadomo, że no nie da się po prostu go wtedy przesunąć, bo są koła zablokowane. Także to dopiero w poniedziałek by można było auto scholować, no i też później by była kwestia, jak się do niego dostać do środka, żeby oczywiście jeszcze wyciągnąć dokumenty, nie? I wszystko, żeby w ogóle coś było zrobić. No w policji też za bardzo nic nie mieli, żadnego zgłoszenia, nic takiego. Co się dowiedzieliśmy, że na pewno mają już bazy połączone, ponieważ po samej rejestracji wiedzieli już, kto jest właścicielem w Polsce tego samochodu, także tu bazy na pewno już mają połączone, także jak was fotoradar jakiś złapie w Holandii, to ten mandat raczej na pewno już przyjdzie. Kiedyś tak nie było, ale już teraz widocznie to jest, że mają to połączone, bo mieli pełny wgląd, czyje to auto i tak dalej, i tak dalej. Także to już wiecie z pierwszej ręki teraz. No i stoimy przy tym aucie i w sumie mówię, no nie wiem, no co tu zrobić. Jeszcze kolega w międzyczasie jeden zadzwonił. Mówi, ty, to ja może znam takiego typa, co potrafi auta otwierać i no wiecie, odpalić go, pomimo że nie ma kluczy i tak dalej. No to ja tak się śmieję, mówię, no do tego doszło, że teraz będę musiał swoje własne auto ukraść, bo innego wyjścia nie ma <laughs> z tego parkingu.
Ale w pewnym momencie widzę, że podjechała obsługa tego całego Q-Parku, bo widocznie musieli zauważyć tam gdzieś na kamerach, że ktoś tam się cały czas gdzieś tam kręci przy tym aucie i pewnie mówił jakiś typ spod ciemnej gwiazdy, pewnie próbuje auto zakosić albo coś, więc podjechali tam. No ale nie podeszli, nic tego, tylko stali, obserwowali. Ja mówię, to wiesz co, to dawaj, idziemy się do nich zapytać, czy gdzieś tu może jakiegoś klucza ktoś nie dał, czy coś ten tego. Bo wyglądało to po prostu czarno, moi drodzy. Jesteście w obcym kraju. Jak, jakbym jeszcze nie znał języka, no to już by było całkiem przewalone, ale że język akurat znamy, no to jest, to już jest jakieś ułatwienie. No i pytam się ich, ona mówi, no nie, nic takiego ten, tego nie było. Ale mówi, zadzwonię jeszcze do kolegi, bo jednak gdzieś tam się okazało, że całkiem gdzieś u góry było jakieś małe biuro schowane. I zadzwoniła tam do tego kolegi i on mówi, no, no niestety, ale też nic nie ma. Ale w tym samym momencie ktoś zostawił nagle im tam kartkę. Zobaczył, że na klamce wisi kartka i pisało tam e, Sleutel kwijt, czyli zgubiłeś klucze, autoklucze, nie? Auto Sleutel kwijt, bellen, i zostawił numer telefonu. Więc <laughs> mówię, kurczę, dawaj, pobiegła po ten numer telefonu, ja dalej przy aucie stałem. Dzwoni. Pierwszy raz, no nikt nie odebrał. Dzwonię drugi raz. Ja mówię, ja jeszcze tak myślałem, mówię, kurczę, mamy tylko polski numer. Gościu zobaczy polski numer, nie odbierze. Pewnie będzie myślał, że jakiś scam albo coś mu tam dzwoni. Ale odebrał za drugim <laughs> razem. Opisała mu klucze, które żeśmy zgubili. Gościu mówi, tak, to te klucze. Bo kamień serca, dosłownie taka przygoda. Całość chyba z trzy godziny ponad trwała. Żeśmy tam po prostu przechodzili, przeszukali, przedzwonili, przejeździli. W międzyczasie jej mama też już przyjechała po to, bo myślała, że nas będzie musiała zabrać czy coś, żebyśmy po prostu musieli dzwonić do tego parkingu, że to auto po prostu zostanie dłużej, no bo nie było innego wyjścia, bo dopiero w poniedziałek można było go scholować. Więc naprawdę, no, przygoda dzisiaj taka, no i cały dzień zarwałem. Nic z tego po prostu nie wyszło, do roboty nie zdążyłem pojechać, także no będę musieć jutro nadrobić po prostu. Także zrobiła mi żonka dzisiaj przygodę życia. Po prostu no gdzieś chwilę jej umknęło, zapomniała, powiesiła. Ja też w sumie nie zwróciłem uwagi, że jak wyszła, to nie miała tych kluczy ze sobą. No bo też inne rzeczy na głowie, człowiek jeszcze po tej podróży też troszeczkę taki zmęczony, bo to tu i tam też robota. Także no dzisiaj takie urodziny konkretne, że nie zapomnę ich do końca życia. To było naprawdę... No nie miałem jeszcze takiej przygody nigdy w życiu, a tym bardziej, że nawet w domu nie mamy drugiego klucza do tego samochodu, bo ten samochód miał tylko jeden klucz. I nie było innego. I to nawet nie jest zwykły klucz, tylko wiecie, to jest ten klucz taki pilot, co się tam wkłada i ten guzik stop start. Także nie ma nawet stacyjki, którą byś mógł tam przekręcić i coś pokombinować, tylko to jest całkiem inaczej po prostu z tym. Także no, powiem wam, akcja niesamowita dzisiaj. Także no, było naprawdę, naprawdę grubo z tym wszystkim.
A tu jest winowajca tego całego zamieszania dzisiaj. Co to całe zamieszanie narobił.
Ale wiecie co? To było sto procent, ale wypadek, ale to było taki niespodzianka, taki prezent do niego urodzin, dodatkowy dzisiaj.
<laughs> Tak, tak, taki prezent, taki prezent, że mi zaraz parę siwych włosów znowu na brodzie wyskoczyło dodatkowych, których już nie miałem. <laughs> Momentalnie taki prezent mi zrobiła.
No. Ale słuchajcie, każdy od was też może mieć taki, zapomniałem klucz tu, zapomniałem klucz tam.
No, no tak, tylko nie w innym kraju.
Tak.
<laughs> tysiąc trzysta kilometrów od domu.
Nie, ja wiem, ale kiedy ja nie znam holenderski język i ja mam taki wypadek tu, to tak,
No to masz przesrane. To byś nie znalazła nic, to jest koniec.
tak.
Piesioł. Pieseł leży. <laughs> Dobra. No i taka przygoda, moi drodzy. I teraz pomyślcie sobie, tyle ludzi, co tam pisze, ale o tym będziecie mieli osobny film, bo mnie tyle ludzi tam zaczęło pytać o te zwierzęta, to wam aż osobny film o tym zrobię, bo dosłownie to jest niemożliwe, ile mi tam ludzi zaczęło pisać, albo zwierzęta zostawiliście w domu. Osobny zro-, zrobię film, ale pomyślcie, co by teraz było, jakbym te zwierzęta miał ze sobą i taka akcja, i bym tego klucza nie znalazł. Co wtedy? To by było dopiero przesrane. Także jak widzicie, różne rzeczy się mogą na drodze przydarzyć. I jeszcze jedno w sumie, jak już też przy tym jesteśmy, ile mi tam ludzi pisze, weź do roboty, weź tego, weź iść do pracy, że prawo jazdy zrobiłeś za pieniądze ludzi, którzy ci sponsorują. Ludzie, wy się puknijcie w łeb, wy się puknijcie w łeb. Jakbym ja miał tutaj dostać od was tyle darowizn, to bym nie musiał tutaj wyjeżdżać, to bym nie musiał w Polsce zapierniczać za grosze jeszcze, bo robię dodatkową pracę po to, żeby jeszcze tutaj do tego wszystkiego dokładać, do tego całego interesu. A wy naprawdę myślicie, że z tego jest tyle pieniędzy? Że ludzie wam wpłacą? Nie w tym kraju, nie w Polsce. Nie w Polsce, bo jak ja mam z darowizn gdzieś pięćset, sześćset złotych miesięcznie, to jest wszystko. Jest, a opłat mam dużo więcej, które są, które muszę zrobić. Tak, bo już samego zusu jest dwa ileś tam, dwa osiemset czy dwa siedemset, nie pamiętam teraz. To jest już sam ZUS i to ich nie obchodzi, że ty zarobisz mniej, ty ten ZUS musisz zapłacić. Później ci dojdzie jeszcze do tego V A T, później ci dojdzie dochodowy, u-, chmury, z których książki możecie pobierać, strona internetowa, to wszystko trzeba opłacić. I to się robi prawie chyba z cztery tysiące na miesiąc, które trzeba wszystkiego zapłacić. A dostaniesz z pięćset złotych darowizny.
Z YouTube'a masz gdzieś dwa tysiące ileś, dwa osiemset niekiedy, dwa pięćset, zależy jak, jak tam filmy chodzą. Czasami jest nawet było i tysiąc dziewięćset, raz było i tysiąc pięćset. I z tego to jest ta wielka kasa, tak? Którą mi wszyscy wszystko sponsorują. Sponsorują mi te łańcuchy, które zrobiłem wam film, które noszę już ile o tam mówiłem, osiemnaście dziewiętnaście lat, gdzie zdjęcia wam wstawiłem, jakie miałem, tyle lat, które były daty na tych zdjęciach dawno temu, że już je miałem. I to z tego wszystkiego, tak? Z tych wszystkich sponsoringów. No, tu się puknij w łeb. Jak nie wierzysz, to se załóż kanał, se sprawdź, zobaczysz. Przekonasz się, jak to fajnie idzie, jak ci fajnie ludzie wpłacą. Nie w tym kraju, moi drodzy, bo ja mam znajomych, którzy mają kanały po niemiecku, po angielsku czy po holendersku i tam dostają sumy, tak. Tam ludzie są całkiem inni. Tam wpłacają im co miesiąc sumy takie, że głowa mała. Jak mi tam opowiadał, że gościu nawet jeden mu dom cały dał. Tak, o, w formie darowizny, żeby se mógł tam mieszkać. Dodatkowo tam dopiero dają, ale nie u nas w Polsce. U nas w Polsce to ci dają jeden, dwa złote, pięć złotych, trzy złote, dziesięć, dwadzieścia złotych, czasami jakieś pięćdziesiąt złotych. Jest tylko jedna e, pani, właściwie para, która nas, którą raz odwiedziliśmy, już też przy okazji, przy okazji pozdrawiamy, która nas rzeczywiście miesięcznie dwieście pięćdziesiąt złotych nam tutaj pomaga co miesiąc w miesiąc, co naprawdę cenimy, bo to jest naprawdę duża kwota, która naprawdę solidnie co miesiąc przychodzi i to jest naprawdę już duża, duża pomoc. Za te wszystkie małe sumy oczywiście też bardzo jesteśmy wdzięczni, bo to jednak wszystko no robi te pięćset, sześćset, czasami siedemset złotych, zależy miesięcznie, to się to, się to zrobi z tego. Ale no, ludzie myślą naprawdę, że jak ktoś wyśle tego, zrób mi darowiznę, to ci ludzie wpłacą miliony na konto. Nie ma takiej opcji. Może jakby był jakiś, nie wiem, super, mega szczytny cel, bym powiedział, że umieram czy coś, to może tak. Ale tak się nie robi. Bo ja nie umieram, nie, ze mną wszystko w porządku. No parę siwych włosów mi dzisiaj wyskoczyło od tego <laughs> stresu. To był naprawdę dzisiaj taki dzień, że głowa mała, także już na dziś starczy. <laughs> Ja idę się teraz obmyć pod prysznicem, chłodny prysznic, żeby ochłonąć z tego wszystkiego, bo dopiero co przyjechaliśmy do domu, także mam więcej jak dość. Także tyle na dziś. Trzymajcie się, hej, a jutro albo pojutrze wam zrobię jeszcze film o tych zwierzętach, o które tak się wszyscy dopierdzielają, bo to znowu też jest tutaj, wiecie, no, ludzie nie myślą. Ludzie naprawdę nie myślą i nie wiem, gdzie mają mózgi i to widać niekiedy nawet jak się gdzieś i coś kupuje, coś się gdzieś zamawia, gdzieś pójdę i zawsze dostanę nie to, co zamówiłem, tylko zawsze coś innego. Także to też, nie wiem, idę, myślę, mówię, no co jest? <laughs> Nie kontaktują, po prostu nie kontaktują mózgi i do widzenia.
Jeszcze na koniec dnia się melduję jeszcze raz. Jeszcze dzień fajnie no ogólnie przeleciał dalej już. Teściowa zaprosiła nas jeszcze tutaj do takiej restauracji, także zjedliśmy jeszcze jedzenie urodzinowe. Zjadłem sobie szawarmę, żona w sumie też szawarmę, teściowa też szawarmę. Także dzisiaj była szawarma, czysta, bez żadnych dodatków, bez warzyw, bez bułki, bez pieczywa, bez frytek, bez niczego, tylko po prostu sama szawarma. Jest tu jeden taki fajny, taka fajna restauracja, którą już tam znamy od dość dawna. Jak tutaj bywaliśmy, to tam zawsze do nich poszliśmy, także mega, mega super. No i tak się po prostu dzień kończy. Jeszcze przypomnę na sam koniec o konkursie, który nowy jest tutaj teraz, który tutaj trwa. E, Także pamiętajcie, że teraz jest nagroda piętnaście tysięcy złotych, bon w formie piętnastu tysięcy złotych do sklepu, z którym współpracujemy. Wszystkie produkty, które biorą udział w tym konkursie, znajdziecie sobie w opisie tego filmu. Wystarczy jakikolwiek jeden z nich sobie zakupić. Możecie oczywiście i więcej. Są to dobre produkty sprawdzone przez nas, z których sami korzystamy, z długimi gwarancjami i tak dalej. Nie jest takie, że tylko pół roku, rok, dwa, tylko tam jest dziesięć lat gwarancji na przykład na poduszki czy materace. E, także jest to sporo i wtedy wpisać sobie w uwagach do zamówienia konkurs z szamanem. I do dwudziestego czwartego grudnia zostawcie nam tutaj jakąś fajną historyjkę z danym produktem, który zakupiliście i będziemy wybierać najlepszą historię, która po prostu dostanie bon na piętnaście tysięcy złotych. Tak jak i było w poprzednim konkursie. Nie musicie być jakimś poetą czy czym tego, wystarczy jakiś zwykły, fajny komentarz. Ostatnio wygrał taki dość śmieszny komentarz, który przeczytałem ten film, tam będziecie mieli kilka filmów do tyłu, kto to wygrał, także no, możecie znowu próbować szczęścia. Komentarz po prostu pod jakimkolwiek filmem wrzucić z tą historią, my go wyłapiemy, osobno sobie to wtedy w dokumenty wpinam, żeby później móc z tego coś wybrać i co, co może wygrać. Także życzymy wszystkim miłego dzionka. Dzionek naprawdę zwariowany. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!